No i widzą Państwo, taka sytuacja, mamy festyn Yamahy. A co ja mogę więcej powiedzieć, to to, że o właśnie. Drodzy Państwo, tu widzę, tu mamy naszych wspaniałych rodziców i uczniów, prawda? Chodź powiedz coś do mikrofonu, jak się nazywasz?
Agatka.
Agatka. Agatka, ile ty masz lat?
7,5.
7,5. To troszeczkę więcej niż ja, bo ja mam 8,5. Nie, poczekaj, ja mam 8, to ja jestem starszy, tak? Ja mam 8,5, a ty masz?
7,5.
Dobrze, a na czym grasz?
Keyboardzie.
Na keyboardzie. A co grasz na keyboardzie?
Nie pamiętam tytułu, ale bardzo fajną piosenkę.
Dobrze. Jak masz na imię, jeszcze raz przypomnij?
Agatka.
Bo jestem klaunem, to wiesz, ja zapominam. Agatka gra utwór, którego nie pamiętam tytułu, ale ponoć jest bardzo fajny. A u kogo się uczysz?
<laughs> Też nie pamiętam imienia.
No, także <laughs> też nie pamiętamy imienia nauczyciela, ale ponoć nauczyciel jest bardzo fajny, to prawda. A powiedz mi, a to kobieta czy mężczyzna ten nauczyciel?
Dziewczyna, ale przypomniałam sobie.
Dziewczyna, dziewczyna, to
Przypomniałam sobie imię, pani Paulina.
Pani Paulina, pani Paulina Wysocka pewnie. Tak? Taka wysoka pani większa, taka wysoka? Tak? Ta, co robi popcorn, patrz, ta, co robi popcorn tam, zobacz. Tak? To ta pani Paulina? Pani Paulino, pani pomacha do nas. Bo ja właśnie rozmawiam z pani uczniem. No, także co, pozdrawiamy wszystkich? Tam chodź, pozdrawimy wszystkich serdecznie. Od nas pomachamy, zobacz, pomachasz ze mną tutaj, tutaj do tego obiektywa. Dobra, gitara? Też ze mną pomachasz? Patrz, tutaj pomagamy razem, patrz. Cześć wszystkim!
Cześć!
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. Najwięcej tu maestro, buja się całe sąsiedztwo. Znamy hajsy przez to, potem czujemy się kiepsko, nie nauczyli na błędach. Dzisiaj się tworzy legenda, za pomocą stopy i werbla. Dodaj do tego Amsterdam, wiesz dokładnie, o co chodzi nam. Bo ty chcesz osiągać idealny stan, to bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu.
To są nasze najlepsze dni. Zaskakuję sam siebie i od tym z rana już nie wiem nic. Ciągle małe jest jeszcze mi. Moje życie trwa jak film. Imprezuje jak Charlie Sheen. Dynia pęka jak w Halloween. Drina goni kolejny dni. Wiesz dokładnie, o co chodzi nam, bo ja też nocami obijam się od ścian. To, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. Lubimy jazz i lubimy chill out. Jaki ma sens się dziś spinać? Bluzuje w nas ta endorfina, sukienka pina tak ciebie opyla. Wow! Błędy wzrok, kolejny shot, łapie tryb. Brzdęk, brzdęk, znika lęk. Dzisiaj w klubie będzie bęk. Jak ja dobrze to znam, te grzeczne spojrzenia tych grzecznych dam. Ciąg wyginasz? Ty mówisz mnie, jaki będzie finał? Kto to wie, co z nami będzie? Chcemy więcej. Każdy zuch łapie duch. Nie znajdziesz nigdzie takich trzech jak nas dwóch. To, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. Nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu.
Brawo, Andrzej! Andrzej w nagrodę dostał od klauna balonik. Brawo! Dziękujemy bardzo również zespołowi.